Musimy gdzieś dojść, żeby zacząć, czy niekoniecznie?
Niekoniecznie, możemy się przywitać też w locie.
Dobra, witamy się w locie. Ja jestem pan Kawia, ze mną jest Zaku.
Cześć.
A, wpadłam gdzieś.
Lecimy dalej. Do żelów mobilności.
O, tak.
I teraz odmiana jest taka, że nie będziemy jechać windą. Tylko... A właśnie. Zmienić poziom. I teraz musimy stanąć na tych platformach.
Jej.
I lecimy w dół.
Jej. A tak teraz bardzo, bardzo długo jechaliśmy windą, teraz bardzo długo będziemy jechać w dół.
Tak, dokładnie. Będziemy spadać i spadać. Aż o coś uderzymy.
Jaj.
Ciekawe o co, co.
This final course is training to reach the human vault.
No, jak widzisz, uderzyliśmy
So this actually has a purpose.
w stare pomieszczenie testowe.
Those other courses were fun, but let's be honest.
E, daj mi jeszcze chwilkę, ja ten chciałabym coś sprawdzić w O B S-ie. Weź coś do mnie pomów.
No mówię.
No i jest zarąbiście. Dobra.
Dobra, jest git. E, Okej. Coś mi się wydaje. Nie. To mi się nie wydaje. A to jest do obydwu platform.
Jas.
Czekaj. Spróbujmy tak. Przycisk co robi? Mm, robi to, co Zaku lubi najbardziej.
A co robi? Nic.
Nie, właśnie, że... Patrz, to jest taki niebieski żel, co nie?
Aha.
Pokazać ci jego właściwości?
No jasne. O, ale fajnie.
No. Dobra, to teraz musisz stanąć tu na przycisku.
Jaj, i ty sobie podskoczysz.
Albo sama spróbuj. No nie, no w sumie sama możesz wskoczyć.
Ty sobie podsk...
No.
Jaj. Jestem na platformie.
Tam do góry.
Ale dziura tutaj jest.
No spróbuj tam y, tu do tego przycisku. Kliknij go.
No klikam.
Dobra, i teraz mamy żel tutaj.
Jej, więcej żela.
Zeskakuj na dół. Możesz zeskoczyć na ten żel. Jeszcze wyżej podskoczysz. Tu, tu.
Serio? Wow. Jaj. Ale fajnie.
No teraz będzie dużo zabawy.
<clears throat>
Aha, i, i teraz ty na tym przycisku stań.
Dobra.
Aż se wskoczyłam na niego.
Oj.
<laughs> Się walnął w łeb.
O, dobra. No teraz zejdź z przycisku.
Co teraz, Zaku?
<laughs> No wejdź w ten portal mój tu niebieski.
No dobra, wejdę. Podoba mi się on.
Congratulations on completing the test.
No i jesteśmy.
You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
No i znowu będziemy spadać.
Fajnie. Ale to by się zgadzało, że ogólnie wylądowaliśmy w starym pokoju testowym, ponieważ no cofamy się w dół, prawda? Teraz.
Tak, e, ogólnie to placówka ta to jest bardzo głęboko pod ziemię prowadzi i jesteśmy tak naprawdę w starym kompleksie bodajże z lat osiemdziesiątych.
Are you curious about the humans? Seems some of the last non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks.
Jak nie wcześniejszych. Według oczywiście fabuły gry.
I think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing.
Dobra. Patrz, tu jest znowu ten żel, co nie?
That's why humans couldn't complete these courses.
Mhm. Ej, a co się stanie, jeżeli na przykład żel spadnie nam na głowę, czy coś, będziemy pokryci cali tym żelem możemy się bansować w nieskończoność?
They treat their friends as enemies.
Eee, nie.
E, głupie.
No niestety.
<laughs>
Chwila. O, dobra, chwila. Znalazłem kolejne miejsce, gdzie można żel wrzucić. Pyk.
Ja...
No przes-, przeskocz tu, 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 tu. Próbuj przynajmniej. A co tam jest?
Pas.
Woda.
Now you're just wasting
Woda, tak.
No cóż.
your time.
Taka śmieszna. <clears throat>
Dobra, chwila, przeskoczyłem. Nie, popatrz, tuba tu jest.
Taka tubę. Ale fajna tuba. Ja...
O, wiem, co trzeba zrobić. Daj swój portal w tu.
<clears throat> Już się robi.
Jakbyś mogła. Proszę, dziękuję.
A gdzie drugi?
E, I teraz dać tu drugi. Bo tak, tak wiesz, będziesz musiała... Masz takie okno puste.
E, tu?
Nie, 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 tu. E, w tym miejscu, tu.
A, tu, dobra.
No i dobra, i teraz kliknij przycisk.
<clears throat> Guzik! Oj, sobie żel przenieśliśmy, dobra. Spoko.
Tak, tylko trochę zepsułem. Tak troszeczkę. Dobra, e, to jeszcze raz.
A, tutaj, w tym miejscu, dobra.
Tak, i tam dać drugi. Dobra, i tu daj żółty. Dobra, i teraz będzie git. I teraz słuchaj, jak tylko żel się pojawi, ja ci powiem, w sumie dam ci sygnał kiedy, to ty czerwony portal będziesz musiała tu przestawić.
Okej, dobra.
Dobra. Cyk. Cyk. No, przestaw. Git.
Mamy żelki.
Teraz. Hmm. Potrzebowalibyśmy w jeszcze innym miejscu do żelu.
W ogóle to już trochę wygląda, jakbyśmy byli na powierzchni czy, czy coś. Jesteśmy cały czas pod ziemią.
Tak, dokładnie. O, dobra, i teraz y, swój czerwony, y, żółty portal tu przestaw. Tylko zaraz, czekaj. Jak zobaczysz żel w tej tubie, to
Ej, ale ja nie widzę miejsca, w które mogłabym to przestawić.
tu. Tylko ja ci...
A, okej, dobra.
Jak...
Który, żółty czy czerwony?
Czekaj. Yy, żółty.
Okej.
Teraz. Dobra. Chyba przeskoczymy w sumie. Y, jeszcze raz. Yy, próbuję to. Dobra. To teraz znowu daj żółty tam do tuby.
Mhm.
Dobra. I teraz cze- czerwony daj w to miejsce obok.
E, w sensie tam, gdzie jest, gdzie się ta tuba pojawiła, tak?
To czekaj. Ta, bardziej na prawo.
Okej.
Albo na lewo. Gdzie chcesz, tylko czekaj, jeżeli jeszcze raz kliknę. Dobra. Teraz. Git. Dobra, to teraz patrz. Pokażę ci, co możemy teraz zrobić.
No pomalowałam całą tą...
A ten przycisk co nam dawał?
Pomalowałam całą platformę na niebiesko.
Eee, stań na tym przycisku tutaj.
Okej.
Dobra, i teraz patrz.
Ale spoko.
Ta. Dobra, e, teraz co mogę zrobić? Wiem, co mogę w sumie zrobić. Okej. To teraz zejdź z przycisku
No.
i skacz tu. I przed siebie.
Ej, ale ja się wy... wykąpię się w kwasiu.
Nie.
No jak nie?
Aha, za bardzo skoczyłaś w bok. Kurczę, to jeszcze raz przeskocz, bo ja będę musiał pod ciebie teraz portal dać. Najlepiej to wiesz co, skocz w to miejsce i lecz, i dosłownie leć przed siebie. To miejsce tu. Tu, tu, tu.
Okej.
To jest kwas.
No wiem, tak trochę. Cześć.
Siema. <laughs>
I defy you to tell me there's a purpose to what you're doing.
No znowu musisz zeskoczyć.
Do kwasu?
Teraz, no.
Nie chcę.
Wiem, że nie chcesz. Ale niestety. Dobra, ja sam wpadłem teraz.
To źle?
No, obejrzyj się za siebie. Cześć.
Elo.
Wiesz co? Prze przeskocz. Skacz po prostu przed siebie.
Nie chcę.
Jesteś po drugiej stronie, gratulacje. Teraz musisz to samo zrobić dla mnie, co ten. Tam masz miejsce portalowe.
Where?
Tu po prawej twojej.
No jest.
Nie, to, to niżej. Masz takie jeszcze jedno.
Okej.
Nie, jeszcze. Po prawej bardziej.
W sensie tu?
Tu.
Okej.
Tu. I tak bardziej na środek daj, tam gdzie masz tą. No dobra, i teraz daj mi drugi portal w tym miejscu, czerwony.
No jest. Okej.
Dobra.
Proszę.
Spróbujmy w niego skoczyć. Ała!
Co się stało?
Wpadłem do kwasu. Ale czemu?
Jak?
No właśnie nie wiem. To jest przykre. Halo, bo zostałem oszukany. Tak nie powinno się dziać.
<laughs>
O! Mhm.
No i się skwasiłeś.
Tak.
A nie możesz po prostu tutaj się przekicać?
No nie, bo platformy nie ma.
Hmm.
No to platformy trzeba. Nie wiem, niby tej tuby jeszcze możemy użyć.
To używaj tuby.
Dobra! Chodziło od początku o tubę. Wiesz co, wpadnij w kwas.
Nie chcę.
Musisz.
<laughs> Nie chcę.
Wiem, ale ja nie przejdę.
Ojej.
Nie pomogę.
<laughs> Zrujnowałeś mój sukces życiowy.
Teraz będzie jeszcze lepszy. Ponownie go powtórzysz, ale w innym wydaniu.
Takim?
E, no może nie.
Dobra, lezę.
No to chodź. Dobra.
Tym razem nie wpadnę do kwasu.
Yy, stań na przycisku.
Dobra.
Tu mam ten, dobra. Dobra, to zrobimy tak. Uff, dobra.
No i się przekicał.
No i teraz ty możesz się przekicać.
Okej. Mam wpaść w to niebieskie?
Tak.
Ale spoko.
Popatrz, to było takie proste.
Było.
Było.
<laughs> Było.
A jak zwykle musieliśmy kombinować.
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion.
Dobra, lecimy dalej. No, musimy skończyć. Yy, tfu, musimy poczekać, aż GLaDOS skończy mówić. A monologi trochę jej zajmują.
A, tymczasem mój głos się trochę rozgrzał przez tą kawę. Jest lepiej.
Kawa pomaga.
To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned.
Kawa? No jasne, że tak.
To help, I have made these tests extremely difficult.
O, to jest to? <gasps> To jest to.
Co jest to?
I would say extremely deadly, but we all know, for you and your
Nie, to nie jest to. Nie, to nie jest to, już myślałem.
Ej, ten kwas na dole wygląda na mniej śmiercionośny.
amazing ability to be reassembled, nothing is deadly.
Mówisz?
Tak. Wygląda na czystszy. O, wcześniej to była taka, taka woda z Smródki Białostockiej, teraz to tak nawet, nie wiem, aspiruje na wodę wiślaną. <laughs>
W sumie to tak. Czekaj. Dobra, żyjemy. Nic nam się nie stało.
Co robi guzik?
Hmm.
Ej, to są miejsca portalowe.
No, dużo tego jest, co nie?
Ej, dziury.
Poczekaj. No. My się musimy tu dostać. Aha, dobra, wiem jak to zrobić. Cho- Chodź. Tu.
Dobrze.
Do mnie, bliżej. Dobra. Okej, teraz daj swój portal tu.
I...
I swój drugi daj tu. Dosłownie między te, te X-y.
Jasne. I co to nam daje?
Dobra.
Mamy strzałkę, która wskazuje, w którędy do wyjścia. A, bo tutaj jest żelek. Okej. Jaj. Nie mogę się wybić. Chciałabym się wybić. Chciałabym być wybitą osobą.
No, spróbuj.
W sensie ty musisz to tak zrobić, że z biegu dosłownie cały czas y, wstrzymywać przycisk, y, wiesz, chodzenia i spacja. O.
A, okej, dobra. Jest okej. To ma sens.
Dobra, przechodzimy dalej. To jeszcze nie koniec.
Co jest dalej? Dalej jest e, most.
Kolejny.
Zwodzony. Wow! <laughs> Sorry.
Your failing does not make this
Hmm.
Dzisiaj, dzisiaj mam ten, no, skupienie złotej rybki.
science.
Siema.
Okej, ty musisz przejść na drugą stronę, wiesz? Bo ja nie mogę.
Mm.
Nie, przejdź, po prostu przejdź przez ten... Przejdź z-, przez siatkę.
Mhm.
No i daj swój jeden portal przed siebie i jeden obok siebie tu.
Dobra, jest.
No i idź dalej. W sensie nie tędy, tylko w lewo. Nie przez portal. Wiem, że fajnie jest schodzenie w nieskończoność. Nie przechodź, bo no, tu usuną portale.
Sorry. Już naprawiam. Proszę.
No i musisz przejść tu. O, dobra, wiem co muszę zrobić. Muszę ci tu dać ten żel.
Dobra, mamy żela.
I znowu musisz z biegu przeskoczyć.
A, okej, dobra. Już, już biegam i skaczę. Ups, nie udało się.
No jeszcze raz.
Dobra.
Dobra. I co ci to daje?
Mamy to, jestem przed wyjściem.
Dobra, widzę co ci to daje. Tu jesteś.
Mm, to jest miejsce portalowe. Tutaj, w tym miejscu.
Tak. I ty musisz dać swój portal tu, jeden.
Mhm.
I musisz tam wrócić, w sensie tam, gdzie byłaś, tylko nie zeskakuj tam z powrotem. Nie, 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 nie tu. Tam, o. I tam masz jeszcze jedno miejsce portalowe. Tu, gdzie masz tam niebiesko od żelu na dole.
Mm, niebiesko od żelu. No jest.
Tu masz. No i daj czerwony.
Jest.
Tak, czerwony, dobra.
Tylko pod spodem jest kwas.
I teraz... Dobra. Teraz mogę sam tam do ciebie skoczyć. No, jestem.
Zarąbiście.
Nie zeskakuj na dół, proszę cię.
Lucky for you two, while I can't control the world
Nie do kwasu. Dobra, chodź.
Ja dzisiaj jestem bardzo czystym robotem.
outside of the testing courses, the reassembly machine can continue with his work.
Bardzo wykwaszonym.
You will need him for the final track.
Tak. Umyta w kwasie, żadnych zarazków, wszystkie zabite.
No oczywiście.
Hmm, dobra, to w takim razie ja wejdę do twojej. Tylko otwórz mi.
A można tak?
No.
A ja to chcę.
Patrz. I teraz ty możesz do mojej. No i niestety tak to nie działa, a fajnie by było, jakbyśmy się mogli komorami zamienić. No.
Spadliśmy dalej.
Myślę, że możemy tutaj w tym momencie skończyć naszą przygodę z żelami mobilności. Był ze mną Zaku.
I didn't mean to make you feel bad.
Tak, to ja.
Była mnie Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!